Dobra, siemanko, jestem SPADO, dzisiaj wam coś ciekawego pokażę. Patrzcie, napisał do mnie niby administrator tego Hellcase'a. Patrzcie, co mi napisał. Witam, jestem administratorem strony hellcase.com. Wygrał pan giveawaya. Co? Giveawaya, lol. Na karambita dobrej Factory New. Jeśli pan chce odebrać karambita, to musimy sprawdzić, czy nie jest to pana multikonto. A dlaczego to by miało być multikonto? Gdyby to było moje multikonto, to bym sobie chyba z multikonta tego karambita przesłał na maina. A po pierwsze, w ogóle nie brałem żadnego giveawaya na karambita, <laughs> lel. Na stronę Hellcase. W ogóle jeszcze tam nie wchodziłem, nie wiem, co za strona. Pewnie jakieś skrzynki otwiera, lel. Zara Tomek, poczekaj. Skin zostanie wrócony w ofercie z karambitem. Proszę zaakceptować ofertę, jeśli nie, to karambit przejdzie do innej osoby. Zobaczmy tą ofertę. Co mi tu wysłał? No i wiem, mam coś tutaj jednego. A, za moje tego chcę, ta? Co ty? Oj, sorry, nie to, XD. <clears throat> Nie to. Nie, tak się nie gramy. Link do screena karambita. Zobaczmy tego karambita. Opa, ładny, face dwójka, lubię face. Nie, to jest chyba face czwórka, ta? Ja się zapytam, bo jeszcze się tak za bardzo nie znam. Ten karambit to jest jaki phase? <clears throat> To jest czwórka chyba, ta? Odpisze mi ten down, czy nie? Znaczy down, no nie obrażajmy ludzi, no. Może po prostu człowiek myślał, że się nabiorę. <laughs> Dowód na to, że jestem administratorem. Luknijmy, czy to jest administrator. Rzeczywiście. Get up. Łoboż. To jest chyba ten screen, ta? Soft hell i co? I gdzie tu ma tego? Aha, i ma tu Hellcase, ta? Ciekawe. Chyba wiem, jak to zrobimy. Wiecie, weźmy sobie na tego Hellcase'a. Czyli oczywiście to nie chcę robić reklamów Hellcase'a, bo ten gościu to jest oczywiście scammer. I załóżmy, że on. Aha, jednak to coś robiłem. No dobra, załóżmy, że on tak zrobił i pewnie zrobił to tak, że pyk. Tutaj edit has HTML i patrz. Jaki... Co? To jest jaki phase, tak? Ale jaki? Phase. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. I on zrobił tak, patrzcie. Czekaj, gdzie to jest? Sorry, sorry, sorry. Pyk, edit has HTML i tutaj na przykład sobie dodał. Bym to powiększył, ale chyba nie mogę. Oj, coś zjebałem. Zepsułem. Boże, ludzie.
Jest nie ten. Nie straszcie mnie. Wziął sobie taki, na przykład dał sobie tutaj 5. Teraz z escape i patrzcie. Jesteśmy tak, a nie, nie jesteśmy. No to nie wiem, może jakoś to dziwnie zrobił. Ale pewnie na takiej zasadzie to zrobił, po prostu sobie coś wkleił. Co tu jeszcze tutaj mi, gościu, pisałeś? Gdzie mam tą rozmowę twoją? Tutaj mam twoją rozmowę. Wyświetl. Jeśli pan chce, będziemy mogli nawiązać współpracę. Akceptuje pan czy nie? Aha. No oczywiście, że nie akceptuję, bo ty jesteś kurde skamerem. Ale wiesz co? <laughs> Nic. Sam. A dobra, i super. No to ciul, no to ogólnie to uważajcie na tego typa, jeżeli będzie. No ale oczywiście, no przecież to jest logiczne, że jeżeli ktoś wam będzie chciał wysłać ofertę, gdzie typo chce coś wziąć od was za nic i do tego wam pisze, że niby wygraliście coś, no to nie akceptujcie, bo to chyba logiczne, że ale widzę, nie wiem, nie znam się na partnerach, ja nie jestem tego, pan może się rozpoznać w patternach. Nice. Sam gościu. W ogóle. Czekaj, zrobię to inaczej. YouTube /com/c/spadochron. Widzimy się na ty skamerze. <laughs> I tyle w temacie. Co to ja jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, niedługo wejdzie na co? Na mój kanał na YouTubie reklama serwera MTA, ale to dzisiaj może nagram <laughs> XD. Co tu jeszcze chciałbym wam powiedzieć? Pff, nie wiem, <laughs> co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? Uważajcie na tego gościa. Wyświetlę wam jego profil Steam. Nie wiem, czemu go dodałem. Wolf ma, patrzcie, lel. Premium account, <laughs> the fuck. Także w ogóle, patrzcie, ekwipunek, nie? <laughs> Ma o prywatny, więc w ogóle nie akceptujcie od takiego typa. Także ja sobie go albo zgłoszę. Oszukiwanie podczas... Zgłosimy go sobie. Sycy Amer. Nie wiem, czy się pisze z kamery, ale no dobra, niech będzie.
Zablokuj wszelką komunikację, tak. Tak, dziękuję. A jeszcze usuń ze znajomych, usuń. Dobra, no to GG. I to tyle. Ja to zaraz wrzucam na YouTube'a i pewnie gościu coś tu se zobaczy, że jest na YouTubie, ale <laughs> hehe. Dobra, i co, ja się żegnam. Nie wpadajcie na takich skamerów i co, narka.